Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału. Moi drodzy, nagrywam to drugi raz, bo okazuje się, że nie miałem <laughs> włączonego mikrofonu. Dzisiaj <laughs> przejdziemy sobie do e, loot filtra. Jak to wygląda, jakie filtry są e, polecane, jakie zainstalować i tak dalej. Mamy tutaj właśnie NeverSinka, Regular i Strict. Wszystko wam zaraz pokażę. Moi drodzy, zaczynamy właśnie od e, stronki path of exile kropka com i tutaj mamy akurat forum. Linki będziecie mieli w opisie, żebyście nie musieli tego y, googlować i szukać ręcznie. Tutaj akurat mamy actual, sorry, actual PoE two regular and strict loot filter that filters item, not only highlight them. I właśnie, że nie tylko podświetla, ale też filtruje, czyli filtruje e, rzeczy właśnie wam zbędne. Jak to też jest instrukcja, jak to zainstalować. Jeśli też pobierzecie właśnie już e, gierkę, to wchodzi, wchodzicie właśnie w dokumenty, e, My Games, PoE dwa i tutaj właśnie wasze filtry się znajdują. One muszą mieć typ pliku plik filter. I to jest najważniejsze. Jeśli macie te pliki NeverSink, Regular, Strict, to potem co musicie z- zrobić, to po prostu wejść e, do gierki, kliknąć tutaj właśnie to odświeżenie, item filter loaded successfully, czyli wszystkie te filtry powinny wam się wtedy e, pojawić. Jako że tutaj też jest fajny e, przykład, pozwolę wam sobie to pokazać i wam przede wszystkim, ale też pozwolę wam sobie to podlinkować, żebyście zobaczyli sobie to na własnym, na własnej skórze, jak to wygląda. I tutaj słuchajcie, bo to jest ważne.
And if you hold Alt, you can still see the best and second best bases.
Jeśli macie główny taki klawisz e, jak Z na klawiaturze, na P C-tach, nie wiem, jak to wygląda na, na padach i na konsolach. Jeśli trzymacie, naciśniecie Z, wszystkie itemy, czy używacie filtra, czy nie, wszystko wam zniknie. Z możecie pokazywać dosłownie wszystko, od gówna, śmieci, po Exalted, Divine Orby, te Mirror i tak dalej. Wszystko wtedy wam się pokazuje. Jeśli naciśniecie Z, wszystko wam znika. Natomiast jeśli macie filtr, no to większość itemów takich śmieciowych wam po prostu e, wyrzuca i dopiero po, po przytrzymaniu klawisza Alt te śmieci wam się pokazują tak jak u niego.
Best bases of the items.
Widzicie, tutaj
One more time.
puścił Alt, o, to macie właśnie ten NeverSink.
Never seen.
NeverSink pokazuje wam wszystkie itemy. E, Chodzi przede wszystkim o mm, też itemy na przykład takich e, early game, czyli takich itemów, które mają właśnie quality, żeby je roz, e, rozkładać. Takie itemy, które mają sockety, jak na przykład tutaj właśnie Expert Tense Crossbow, który ma dwa sockety, żeby sobie go, wiecie, rozłożyć i tak dalej.
That's never seen.
Wszystkie te, wszystkie te gemy. Pokazuję wam też yy, bazy.
That's Cyberion.
Cyberion nie jest dobry, ponieważ, zobaczcie, czekaj.
Quite
Expert Elite Great Helm, Expert yy, Pelt Mantle, Expert Pelt Leggings. On jakby usuwa dobre bazy pod crafting.
a good job, but he's cutting Like a lot of good bases.
Ale też resztę tych orbów i tak dalej podświetla, nie?
And he's not like showing them
Breach Splinter to właśnie pod, pod te breache.
properly, in my opinion.
To jest jego ten regularny. Już w late, to jest taki właśnie taki bardziej mid-late game, gdzie już ten Scroll of Wisdom nie potrzebujecie, Orb of Transmutation też nie potrzebujecie, wszystkie te augmentiny i tak dalej. Advance, jakieś takie gówniane rare'y z gównianymi afiksami, tego też już nie potrzebujecie, które nie są w ogóle dobre i nawet nie warto się za to tradować. I to jest jego ten regularny. I teraz macie ten strict, który jest głównie pod te atlasy, pod taki hardkorowy endgame i zobaczcie, ile on w ogóle usuwa.
And that's a strict one we just made.
Już nie bierzecie wtedy tych itemów z socketami. Te Expert Wild Mask, do, może dobra baza, może też jest tam quality, żeby, wiecie, też to z sal salvage'ować na tym salvage benchu. Żeby mieć te materiały, żeby podnosić quality, czy tam armora, czy broni. Także, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Także pobieracie z tej stronki. Tutaj pobieracie, macie regular, macie strict. Wklejacie je potem sobie właśnie do, do tego folderu Path of Exile dwa, który jest właśnie My Game, w, w My Games, dokumenty na waszym komputerze i możecie cieszyć się ładną grafiką, jeśli chodzi o filtrowanie loota, o zbieranie rzeczy, które faktycznie będą wam potrzebne z biegiem czasu. No i możecie sobie, no, na przykład ja póki co korzystam z NeverSinka, potem jak już skończę ten tutorial, czyli przejdę Cruela i przejdę na endgame, prawdopodobnie będę korzystał z regulara, z regulara i potem przejdę na strict, żeby mi filtrował wszystkie te śmieci, żeby to, co nie chcę, żeby było po prostu, wiecie, żeby było wyłączane, bo no nie, nie będę chciał tego podnosić, nie chcę tego na ekranie, będzie coraz więcej przedmiotów wypadało, po prostu nie chcę zaśmiecać sobie swojego ekranu jakimś gównem, który po prostu wypada z, z mobów, z bossów, czy tam z elit. Także z mojej strony to wszystko, mam nadzieję, że materiał wam się spodoba i przede wszystkim przyda. Wszystkie linki macie w opisie, z mojej strony to wszystko, wesołych świąt życzę i przede wszystkim też szczęśliwego nowego roku. Nie wiem, czy przed nowym rokiem się jeszcze zobaczymy, ale postaram się coś tam jeszcze rzucić właśnie z craftingu, żeby pozbierać właśnie dobre bazy, zobaczyć jak się, jak się craftuje, jakie bazy właśnie wybierać pod daną klasę i prawdopodobnie na, na bazie Merca będę wam to wszystko tłumaczył. Także z mojej strony tyle, trzymajcie się, pa pa.